Gdyby nie to, co usłyszycie w tym odcinku, na pewno nie zrobiłbym wielu błędów. Także odcinek dla młodych, jak i tych starszych prowadzących biznes lub tych, którzy dopiero chcą go rozpocząć. Q and A na bazie moich doświadczeń. Moi drodzy, zaczynajmy. A więc, moi drodzy, zaczynajmy od pierwszego pytania. Będąc nastolatkiem i mając piętnaście tysięcy złotych, realnie da się rozwinąć jakiś biznes z tego? Co byś zrobił w wieku osiemnastu lat oraz mając taką kasę, coś typu inwestycja w siebie już za mną. Przeczytałem masę książek, na krypto idzie mi świetnie, ale brakuje dywersyfikacji. Co począć? Eee, może zacznę troszeczkę od tyłu. Eee, jeżeli chodzi o to, czy na krypto idzie ci świetnie, to na pewno kontynuuj ten temat. Jeżeli idzie ci dobrze, pamiętaj, że zawsze może iść ci lepiej. Jeżeli chodzi o dywersyfikację, jak najbardziej to jest bardzo mądre posunięcie i tutaj nie tylko jako inwestycja w siebie czy w biznes, ale również dywersyfikacja finansowa. Też nie powinieneś trzymać wszystkiego krypto, nie powinieneś trzymać wszystkiego w oszczędnościach. Te pieniądze powinny na ciebie pracować. Zazwyczaj jest taka zasada, że przynajmniej ja taką zasadę przyjmuję, że w momencie, w którym zarabiasz x pieniędzy w miesiącu i na przykład odkładasz załóżmy pięćdziesiąt procent z tego, żeby łatwo było liczyć, zarabiasz dziesięć tysięcy, odkładasz pięć tysięcy, to pamiętaj, że zawsze pięćdziesiąt procent z pięćdziesięciu, czyli w tej sytuacji dwa i pół tysiąca powinno dla ciebie pracować. Czyli dwa i pół tysiąca możesz odkładać na górkę w walucie lub w złotówkach, w co chcesz, a drugie dwa i pół tysiąca powinno pracować. S P pięćset, I K E, I K Z E, Forex, złoto, monety bulionowe, E T F-y, krypto, co już uważasz, na pewno powinieneś to reinwestować. A jeżeli chodzi o to, że masz piętnaście tysięcy złotych, to czy da się rozwinąć jakiś biznes? Zawsze takie pytania mnie pozytywnie oczywiście śmieszą, dlatego że tyle, co ludzie pozakładali biznesów, nie mając ani złotówki, tak jedną z takich osób jestem ja. Był pewien biznes, który otwierałem, nie miałem to, znaczy miałem pieniądze, ale jakby w ten biznes nie weszły żadne pieniądze, po prostu otworzyłem bez zbędnej inwestycji. Inwestycja była na poziomie ogarnięcia i założenia, opłacenia kosztów otwarcia spółki. piętnaście tysięcy złotych, jeżeli chcesz rozwinąć w jakiś biznes, pamiętaj, że żyjemy w czasach, w których na pewno temat powiązany z A I-em i twoja znajomość użytkowania A I będzie kluczem. Ludzie, którzy nie będą umieli obsługiwać faktycznie dobrze A I za pięć dziesięć lat, będą totalnie do tyłu, będą totalnie odstawać i myślę, że bardzo ciężko będzie im sobie poradzić, więc przy takiej kwocie myślę, że można byłoby powoli zacząć się zastanawiać o jakimś takim middleman, może jakiś e-commerce. Myślę, że e-commerce połączony z A I-em, oczywiście trochę pracy wsadzonej w znalezienie produktów byłoby czymś dobrym, ponieważ przy e-commerce niekoniecznie musisz wsadzać swoje pieniądze w produkt, bardziej musisz wsadzić te pieniądze w zrobienie strony, założenie Shopify'a, przemyślenie strategii marketingowej, otwarcie social mediów, ale przede wszystkim buduj markę osobistą, bo w przyszłości na pewno ona ci dużo, dużo da, więc myślę, że ten e-commerce byłby bardzo dobrym rozwiązaniem. Słuchajcie, pytanie numer dwa. Cześć Stasiu, jestem jeszcze w szkole, za rok matura, ale cały czas uczę się inwestowania, prowadzenia firm, czyli jednym słowem zarabiania pieniędzy. Mam do przejęcia firmę po tacie, która jest dobrze rozkręcona, ale pomimo tego chciałbym też spróbować coś sam od zera. Jakie cele, kroki poleciłbyś mi, aby osiągnąć sukces w tym, co planuję? Po pierwsze, moim zdaniem, zanim e, będziesz chciał przejąć firmę od taty, to najpierw zacznij robić pewne rzeczy, żeby potem być gotowym na przejęcie firmy i przede wszystkim jej nie wywrócić w przeciągu tygodnia, bo do tego trzeba mieć moim zdaniem bardzo dużo doświadczenia, więc Dla mnie takim najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o spróbowanie samemu czegoś od zera, to będziesz jednym z niewielu osób, które po prostu jak zaczną, to już będzie sukces, czyli zacznij robić cokolwiek. Coś ci się podoba, zacznij. Jesteś młodą osobą, jeżeli mówisz, że za rok matura, to mój drogi, zacznij działać i przede wszystkim zacznij popełniać jak najwięcej błędów, ponieważ tylko i wyłącznie im szybciej zaczniesz popełniać błędy, widzieć te błędy, umieć je analizować, e, umieć je chłonąć i, i jakby w momencie, w którym pojawia się po prostu błąd, w momencie pojawia się sytuacja, w której coś źle zrobiłeś, bardzo mocno ją analizuj, dlatego żeby później ich nie popełniać, dlatego żebyś tą drogą dojścia do pewnych rzeczy po prostu był gotowy na ewentualne przejęcie firmy ojca lub zbudowanie czegoś samego. Nie ma czegoś takiego, że ty teraz stwierdzisz, że złoty biznes, złoty pomysł na biznes to jest coś, zaczniesz to robić, bo niekoniecznie musi ci to wyjść, komuś innemu wyjdzie, tobie może nie wyjść, więc moim zdaniem w takiej sytuacji najlepiej jest próbować czegokolwiek, co ci się podoba, co chciałeś zawsze robić, może realizować jakieś swoje marzenia, nawet jeżeli uważasz, że są głupie. Nawet w sytuacjach jakiegokolwiek malutkiego biznesiku zetkniesz się z różnego rodzaju problemami. Jeżeli będziesz, jeżeli twój biznes zacznie eskalować, jeżeli ty zaczniesz skalować ten biznes, pojawi się coraz więcej problemów, które będziesz mógł, musiał właściwie rozwiązywać. Więc takie prowadzenie biznesu to jest po prostu bycie mistrzem świata w rozwiązywaniu problemów codziennych, które się wydarzają. Więc jeżeli chodzi o kroki, na pewno bym przemyślał, co lubisz robić, ponieważ tylko i wyłącznie budowanie biznesu powinno opierać się na tym, co lubisz, co robisz, ponieważ wtedy ta praca nigdy nie będzie cię męczyła, będzie twoją pasją, będziesz wykonywał to z przyjemności, a nie będziesz tego robił, bo ktoś ci kazał, bo musisz zarobić pieniądze. Najgorszą rzeczą, jaka może być, to takie poczucie, że ja muszę zarobić pieniądze, więc muszę coś zrobić. I tym samym nigdy tych pieniędzy mieć nie będziesz. Ale na pewno jak będziesz coś robił, to full wsadzaj w to serce, nie poddawaj się, jak się będziesz wywracał, tylko nastaw się na to, że najbliższe lata to będą głównie porażki. Oczywiście życzę ci sukcesów, ale nastaw się na porażki, dlatego że wtedy one nie będą cię tak bolały i nastaw się do tego, żeby z tych porażek wyciągać po prostu jak najwięcej, bo w przyszłym życiu da ci to dużo więcej niż ci się wydaje, że teraz ci coś to może dać lub nawet zabrać czasem, ale no, z perspektywy czasu zobaczysz, o co mi chodzi. Hej Jakub, prowadzę firmę, w której zatrudniam około trzydziestu osób, ale i tak całymi dniami muszę być na miejscu i wszystkiego pilnować, ponieważ jest to ciężki biznes. Ale do czego dążę? Moja praca wygląda jak etat, a jednak chciałbym prowadzić zautomatyzowane biznesy. Chętnie usłyszę twoje zdanie, ponieważ prześledziłem twoje działania i zauważyłem, że tobie udało się osiągnąć ten cel, który ja bym chciał. Pozdrawiam i dziękuję za odpowiedź. Miło z twojej strony, że zadałeś pytanie już będąc doświadczonym biznesmenem, bo jeżeli zatrudniasz trzydzieści osób, to na pewno już jakieś doświadczenie jest. Powiem ci tak, ja przez bardzo długi okres czasu, jak prowadziłem swoje biznesy, czy nawet teraz prowadzę cały koncept Kryptostasiaka, który też składa się wielu osób na ten sukces, na, na to, żeby ten Kryptostasiak działał, to nie jestem tylko ja, tylko jest ogromna liczba osób, która za tym stoi.
Ale powiem Ci, że takim mocno przełomowym momentem u mnie było to, kiedy zrozumiałem, że ja wszystkiego sam najlepiej nie zrobię. Że nie będzie takiej sytuacji, dojdę do pewnego momentu, w której po prostu zabraknie mi czasu i nie będę w stanie dalej rozwijać biznesu, bo ja po prostu <laughs> jestem sam, nie jestem w stanie się sklonować. Więc głównym elementem, nad którym powinieneś się zastanowić, jest przede wszystkim delegowanie pracy jakiejkolwiek, pracy operacyjnej szczególnie, do pracowników i starać się zatrudniać pracowników w danym segmencie twojego biznesu, którzy są po prostu mądrzejsi od ciebie. Tak? <laughs> Są mądrzejsze osoby niż ty, są mądrzejsze osoby niż ja, tylko trzeba zdać sobie z tego sprawę, ponieważ nagle się okazuje, że ekspertów jest tyle. Trzeba dać im tylko przestrzeń, pokazać oczywiście część biznesową i zaufać. Jeżeli nie zaufasz tym osobom, raz się sparzysz, raz się nie sparzysz, więc na początku oczywiście sam wiesz, jak u siebie w biznesie to robić, żeby ci biznesu to nie wywróciło, ale na pewno delegacja działań operacyjnych, bo ty jako osoba w biznesie prawdopodobnie robisz wszystkie te elementy, które robią poszczególne osoby, doglądasz i tak dalej. Ty masz sobie to tak wszystko zoptymalizować, że ty tylko zajmujesz się zarządzaniem ludźmi. Twoja rola w twoim biznesie ma być zarządzaniem ludźmi, motywacją tych ludzi, układaniem ich pracy w taki sposób, żeby oni czuli się, jako byliby twoimi partnerami. Oczywiście nie wiem, jaki biznes prowadzisz, no pewnie człowiek, który działa na produkcji, ciężko, żeby był twoim partnerem biznesowym, czy tam gdzieś przy maszynie, ale na pewno chodzi o to, żeby pracownik miał dobrą motywację, dobro, dobry klimat w pracy, a nie ciągłe ciśnienie i twoje sprawdzanie i walenie go po plecach. Więc delegacja działań operacyjnych, próba zatrudnienia ludzi mądrzejszych od ciebie, a ty zajmujesz się tylko i wyłącznie logistycznym działaniem pracowników, ewentualnie częścią tą kreatywną, którą masz w firmie, również możesz się zajmować. Nie wiem, jaka to jest firma, więc też mi ciężko ci pomóc. Jakbym wiedział, to pewnie łatwiej bym był w stanie określić. Ale ja w momencie, w którym zacząłem to delegować, ja w momencie, w którym po prostu oddałem ludziom część pewnych działań i im zaufałem, okazało się, że robią to dużo lepiej, niż bym sobie wyobrażał, że mogliby to robić. Oni poczuli się też bardziej docenieni, ponieważ mogą użyć swojej kreatywności i wiedzą, że od nich faktycznie coś zależy, ponieważ w pewnym sensie oni podejmują decyzję. Wiadomo, że ty to gdzieś tam sobie kontrolujesz delikatnie, ale w bardzo delikatny sposób. Ludziom trzeba dać wolną rękę. Uwierz mi, że wtedy potraktują to jako swój własny biznes i będą chcieli robić to najlepiej, jak się da. Po prostu. Powiedzą, że jak firma zarobi więcej, przynajmniej u mnie tak jest, jeżeli biznes zarobi więcej, to pracownicy również dostaną kawałek tortu. To jest oczywiste. Cześć Jakub. Mówi się, że aby budować fortunę, należy odkładać sumiennie część dochodów i je inwestować, aby te pieniądze zarabiały na siebie. Ja co miesiąc odkładam dziesięć do dwudziestu procent moich dochodów, ale poza jakimś inwestowaniem w S P pięćset, I K X E, nie mam pojęcia, w co mogę inwestować te pieniądze, ponieważ nie są to kwoty, które by pozwoliły na otwieranie biznesów czy dużych inwestycji. Co byś polecił? Albo wydaje mi się, że przeczytałeś książkę Najbogatszy człowiek w Babilonie, a jeżeli nie, to powinieneś ją przeczytać, ponieważ tam znajdziesz odpowiedź, część odpowiedzi na twoje pytanie. Oczywiście dobrze, że odkładasz. Tak jak powiedziałem, odpowiadając na wcześniejsze pytanie, część tego, co odkładasz, powinna pracować na siebie, ponieważ pieniądze lubią być kręcone. Pieniądze lubią, jak na siebie zarabiają, pieniądze jak leżą, to po prostu tracą, więc lepiej je wydać.
Lepiej kupić coś, na czym pie-, na czym nie stracisz, niż jak pieniądze mają leżeć w szufladzie. Oczywiście jakaś tam kupka jest potrzebna, ale bez przesady. W tej książce dowiesz się o tym, że powinieneś inwestować w to, na czym się znasz, nie inwestować w to, na czym się nie znasz, a jeżeli chcesz inwestować w to, na czym się nie znasz, znajdź kogoś, kto się na tym zna, w skrócie mówiąc. Więc w sytuacji, w której czujesz się relatywnie dobrze, inwestując w S P pięćset, w zdrowe, Boże, w zdrowe, w bezpieczne aktywa, czy bezpieczne fundusze inwestycyjne, takie jak I K X E, czy na przykład złoto, które bardziej traktujemy deflacyjnie niż, e, po to, żeby zarobić, chociaż ostatni rok dał całkiem ładne, e, zwroty, to znajdź osoby, które są mistrzami świata w swoim fachu i spróbuj z nimi biznesowo dogadać się jako w cudzysłowie inwestor. Czyli dam jakikolwiek przykład. Masz kozaka, który zajmuje się sprzedażą samochodów, jest mistrzem świata w sprzedaży samochodów, jeszcze ma dostępy na przykład do samochodów z zagranicy. Pogadaj z gościem, postaraj się być jego inwestorem, kupić, czyli jakby inwestujesz w jego firmę to, że dajesz mu na przykład, nie wiem, sto tysięcy złotych, on za to kupuje samochód, sprzedaje, co da ci w pewnym sensie dużo lepsze zwroty niż na inwestycjach tradycyjnych, a on będzie zadowolony, bo będzie mógł jeszcze bardziej wyeskalować swój biznes, no bo jeżeli ty mu dasz sto tysięcy, kupi dodatkowe auto, jak sprzeda to dodatkowe auto, to przecież zyskiem się podzielicie. I tak samo można zrobić w jakichkolwiek innych miejscach. Oczywiście nie inwestuj w ludzi, którzy ci obiecują i mówią, że są rewelacyjnymi sprzedawcami, są rewelacyjnymi tam, nie wiem, inwestorami w nieruchomości i tak dalej. Znajdź osoby, które to robią, a wręcz nie będą chciały, żebyś był ich inwestorem i twoim zadaniem będzie przekonanie ich, że chcesz być ich inwestorem, ponieważ tacy ludzie zazwyczaj są bardzo zajęci i też fokusują się raczej na swoich pieniądzach i rozwijaniu, e, swojego majątku, ale na pewno w ten sposób mógłbyś to zrobić. Ja sam tak działam, czy powiedzmy chcę inwestować w nieruchomości, a nie znam się na nich tak jak ktoś, kto w tym pomaga, więc jestem jego pobocznym inwestorem. Czy samochody, mam człowieka, który zajmuje się samochodami, więc pobocznie inwestuję po prostu w to, żebym mógł kupić jedno, dwa, trzy samochody więcej i dzielę się z takim gościem zyskiem. Więc na pewno w tą stronę bym poszedł. Ja tak zrobiłem, jestem zadowolony i cały czas też szukam takich osób, z którymi mógłbym działać w jakimś określonym kierunku, ale w tym momencie też to grono już zawężam, no bo też nie chcę mieć pięćdziesięciu różnych miejsc, w które się gdzieś tam inwestuje, wolę skupić się na bardziej kalorycznych i takich, które gdzieś tam w jakimkolwiek stopniu chociaż ogarniam. Jak znajdować klientów na usługi, którzy doceniają ekspertyzę? Rozumiem, że twój poziom po prostu zaawansowania, cenią sobie jakość ponad cenę. Czy masz porady, gdzie docierać do takich osób lub jak dostać się do grona takich ludzi? Ludzie, którzy cenią sobie jakość ponad cenę, cenią sobie twoją ekspertyzę, jak to napisałeś, to na pewno są osoby z dużym kapitałem, ponieważ ludzie, którzy nie mają zbyt dużo pieniędzy, będą szukali oszczędności, nie zdając sobie sprawy z tego, że znalezienie tych oszczędności z perspektywy czasu spowoduje więcej kosztów. A człowiek inteligentny, człowiek, który gdzieś tam doszedł do jakiegoś poziomu finansowego czy prowadzenia biznesu na wysokim poziomie, rozumie, że działania długofalowe będą opierały się na elemencie droższym, ale lepszym jakościowo, który przetrwa lata. Więc na pewno raczej Określiłbym na Twoim miejscu na początku grupę docelową, w zależności jaką usługę wykonujesz, bo tego nie wiem, i postarał się dotrzeć lub znaleźć miejsca, gdzie osoby z tej grupy docelowej, z Twojej niszy biznesowej się znajdują i w jakikolwiek sposób do nich do-, dotrzeć. Czy to spotkania biznesowe, czy to jakieś tam bale charytatywne, czy to w ogóle jakieś imprezy, czy to, nie wiem, trzeba kupić jakiś samochód, żeby należeć do jakiegoś klubu, to będzie Twoją inwestycją w biznes. Ja wiele razy miałem taką sytuację, że z kimś nawiązywałem współpracę biznesową, znaczy chciałem nawiązać współpracę biznesową, ale bezpośrednio nie dało się tego zrobić, więc zainwestowałem w jego produkt jeden, gdzie pozwoliło mi to zacząć dogadywać się z gościem i znaleźć z nim wspólny język do tego, żebyśmy na innych jego przykładowo produktach czy innych jego znajomościach mogli przetransferować to do mnie, a ja mógłbym na tym skorzystać finansowo. I wiele razy była taka sytuacja, że działałem z kimś i powiedzmy wydawałem u niego pieniądze na coś, co nie do końca potrzebowałem, ale wiedziałem, że dalsze działania, które z nim wykonam, zwrócą mi ten koszt i jeszcze dzięki temu zarobię, więc raczej szedłbym i patrzył w tym kierunku. W skrócie można powiedzieć, wyjdź z domu i idź do ludzi. Moi drodzy, strefa patrona na moim Discordzie została oficjalnie zamknięta dla ludzi spoza Bybit kropka E U. Kto korzystał z darmowego okresu próbnego, czyli z tak zwanego tymczasowego patrona, mam nadzieję, że się przekonał, mam nadzieję, że zobaczył, że warto i zostanie z nami na dłużej. Ale strefę patrona możecie bez żadnego problemu odblokować na ten moment, po prostu zakładając w tym momencie konto na Bybit kropka E U i otrzymujecie dostęp do pełnej strefy patrona. Linki macie oczywiście w opisie, jak i Q R kod w tym momencie na ekranie. Wystarczy sobie zeskanować, założyć konto, przejść K Y C dwa, jest to bardzo prosty proces oraz wpłacić równowartość stu dolarów. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli wcześniej byliście na bybit kropka com pod afiliacją kogoś innego, a chcielibyście teraz być stricte pode mną, to ważne, żebyście konto zakładali z nowego maila innego niż na bybit kropka com, bo może was automatycznie podpiąć pod starego afilianta, a to do was powinna należeć decyzja, pod kim chcecie aktualnie być, a macie teraz szansę poprzechodzić do tych ludzi, których zawsze chcieliście obserwować, a nie mieliście możliwości dojść do tych stref patrona ze względu właśnie na źle podpiętą afiliację. A moi drodzy, w strefie patrona, dla tych, którzy nie wiedzą, znajdziecie codziennie dwa live tradingi oraz akademię, które są prowadzone przeze mnie, jak i przez protraderów, na których wspólnie analizujemy oraz rozgrywamy rynek w czasie rzeczywistym. Dostęp do sekcji Handel C S T oraz Handel Pro, gdzie ja wraz z traderami wrzucamy Wam dziennie bardzo dużo analiz, setupów, z których możecie korzystać, które pomogą Wam w rozgrywaniu tego rynku. Wgląd do portfela C S T Invest, czyli mojego portfela spotowego, który będzie za niedługo zamieniany na nowy eksperyment, czyli cały czas coś jak na działaniach spotowych się tam dzieje. Narzędzia warte kilkadziesiąt tysięcy złotych, do których macie dostęp za darmo.
Możecie z nich korzystać bez żadnego problemu, takie jak Hyblock, MarketCypher lub inne narzędzia, które są mega potrzebne do tradingu. Analizy on-chain, moi drodzy, najważniejsze newslettery, które są specjalnie selektywnie dla Was wybierane z komentarzem, jak to może wpłynąć na rynek oraz jak powinniście się zachować. No i oczywiście materiały do nauki tradingu. Jeżeli nie jesteście dalej przekonani, wbijajcie na darmową opcję Discorda i pytajcie, o co tylko chcecie. Odpowiedź otrzymacie na pewno ode mnie czy od jakiegokolwiek innego członka społeczności. Więc oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki wielkie. Siemka Stasiu, kilka miesięcy temu skończyłem osiemnaście lat i od tamtej pory coraz mocniej czuję, że chcę stworzyć coś własnego, biznes, z którego będę dumny. Pochodzę ze zwykłej polskiej rodziny, gdzie największy nacisk zawsze był na szkołę, studia i potem normalną pracę. Niestety nie mam w otoczeniu nikogo, od kogo mogę czerpać wiedzę na tematy biznesowe czy finansowe. Chciałbym się z tego wyrwać i zbudować własną drogę, ale nie ogarniam jeszcze, co tak naprawdę mnie kręci i z czym jestem dobry. Przede wszystkim zmień otoczenie. <laughs> Zacznijmy od tego, ponieważ nie obrażając nikogo, ale jeżeli jesteś w towarzystwie grubych ludzi, będziesz gruby. Jeżeli jesteś w towarzystwie chudych ludzi, będziesz chudy. Jeżeli jesteś w towarzystwie ludzi sukcesu, będziesz robił wszystko, żeby odnieść taki sam sukces i móc dalej być z nimi. Czyli w momencie, w którym czujesz, że jesteś poziom wyżej niż ludzie, którzy cię otaczają, to pamiętaj, że nie będziesz w stanie iść wyżej, bo nie będziesz miał w cudzysłowie tego motywatora, więc raczej szukaj towarzystwa i ludzi, którzy cię otaczają, którzy są na poziomie wyżej od ciebie, bo będziesz chciał do nich doskoczyć. A w momencie, w którym ty będziesz na najwyższym topie w swoim towarzystwie, to będziesz się rozleniwiał. I nie patrz na to, że ktoś ci wmawia, że ma być normalnie, że w Polsce szkoła, dzieci, rodzina, dom, drzewo, teściowa i inne pierdoły, tylko rób to, na co masz ochotę. Przede wszystkim, co to znaczy normalna praca, czyli na etacie? Wątpię, to jest normalna praca, to jest praca raczej stworzona przez system edukacyjny, który stworzyli Rothschildowie, opierał się na tym, że mamy budować wyrobników, a nie intelektualistów, więc raczej zastanów się nad tym, z której strony chcesz uderzyć, czy raczej zostać intelektualistą, człowiekiem samodzielnym i działać w tym świecie, czy wyrobnikiem. Myślę, że wyrobnikiem na pewno nie, skoro napisałeś to pytanie. Ale w twoim wieku próbuj, wyjdź i próbuj wszystkiego. Tak jak powiedziałem, odpowiadając na wcześniejsze pytanie, zabieraj się za wszystko. Na początku zabieraj się za wszystko. Wiadomo, że wszystko ci nie wyjdzie, ale póki jesteś młody, próbuj różnych rzeczy, żeby poznać smak, który najbardziej ci odpowiada. Jeżeli poznasz smak, który najbardziej ci odpowiada, to idź w stu dziesięciu procentach w tym kierunku, ale nie dowiesz się tego, dopóki nie spróbujesz. Nie ma czegoś takiego, że nie wiesz, nie ogarniasz, co cię kręci i w czym jesteś dobry. Nie przyjdzie ci to w nocy, bo ci się przyśni, co ci się podoba, tylko musisz to spróbować i doświadczyć, ponieważ tylko i wyłącznie doświadczenie da ci poczucie, że chcesz zrobić to jeszcze raz i zrobisz wszystko, żeby doświadczyć to jeszcze raz, czy było fajnie, ale chuj z tym. I wtedy będziesz wiedział, w którą stronę po prostu chcesz iść. Mam dwadzieścia cztery lata, właśnie ukończyłem studia finansowe. Przy odrobinie szczęścia w życiu udało mi się kupić kawalerkę w dużym mieście, nowy samochód i mam około trzysta tysięcy zainwestowanych środków na rynkach kapitałowych. Podczas studiów pracowałem również w zawodzie z pensją bez szału, żeby mieć jakieś doświadczenie. Pieniądze mam, Żyję raczej skromnie, nie wydaję dużo pieniędzy i nie mam takiej potrzeby, mam wszystko, co mi potrzeba. Brakuje mi aktualnie motywacji do pracy, chociaż uważam e, się za osobę zdyscyplinowaną i brakuje mi w tym wszystkim celu. Mój drogi, jak człowiek nie ma celu, to zaczyna wegetować, a wręcz śmiem twierdzić, że zaczyna po prostu umierać. Więc tak naprawdę od ciebie zależy, czy chcesz osiąść na laurach i siedzieć na tym swoim wygodnym kawałku kawalerki, mieć trzysta tysięcy zainwestowane i czy to jest dla ciebie pik na tym świecie. Jeżeli nie, to po prostu wyznacz sobie następny cel lub następne cele, które chcesz osiągnąć. Jeden duży i wszystkie malutkie, które będą do, dążyły do tego, żeby ten duży osiągnąć. Myślę, że takie poczucie, że nie mam potrzeby, mam wszystko, co mi potrzeba, jest właśnie spowodowane tym, może w jakim kręgu siedzisz, albo że boisz się wyjść troszeczkę wyżej, żeby nie stracić tego, co masz, ponieważ ciężko pracowałeś na to, co w tym momencie masz. Musisz się zastanowić, bo jeżeli tu jest trochę sprzeczność w tym pytaniu, ponieważ z jednej strony wszystko ci pasuje i nic więcej ci nie potrzeba, a z drugiej strony brakuje ci w tym wszystkim celu. Więc jeżeli dla ciebie sfera materialna, finansowa i tak dalej jest odpowiednia, to może znajdź sobie cel troszeczkę od strony takiej duchowej, może rozwiń swoją osobę lub stwórz coś, co będzie w stanie pomagać innym osobom i twoim celem będzie raczej człowiek, a nie pieniądze. Więc najpierw myślę, trzeba byłoby się zastanowić nad korem tego wszystkiego i czy cel ma być materialny, czy cel ma być bardziej taki duchowy, taki ideologiczny, no bo to są dwie zupełnie różne rzeczy. I dopiero wtedy moglibyśmy przejść dalej do tego tematu, który chętnie z tobą rozwinę. Słuchajcie, dobre pytanie. Mam dwadzieścia dwa lata i stoję na rozdrożu. Z jednej strony mam okazję zarabiać naprawdę dobre pieniądze w internecie, szybciej niż mógłbym to osiągnąć pracując kilka miesięcy na zwykłym etacie. Problem w tym, że nie wszystko w tym sposobie zarabiania jest do końca legalne. Z drugiej strony normalna praca mnie przeraża. Sama wizja codziennego wstawania pracy od ósmej do szesnastej i powolnego budowania kariery w schemacie, która nie daje mi poczucia wolności, po prostu mnie odpycha. A jednocześnie nie mam jeszcze jasnego pomysłu, jak legalnie zarabiać podobne pieniądze i robić to na własnych zasadach. Moim największym marzeniem jest własny biznes, który będzie generował miliony nie tylko dla pieniędzy, ale też dla wolności, niezależności i spełnienia. Chcę żyć po swojemu, ale póki co czuję się trochę zagubiony między tym, co łatwe i szybkie, a tym, co trwałe i uczciwe. Szukam swojej drogi. Po pierwsze, mój drogi, wszystko co łatwe i szybkie kończy się szybciej niż to zdobyłeś. Więc sam fakt próby robienia czegoś, co nie do końca jest legalne, może spowodować, że stracisz tylko czas i na końcu będziesz w punkcie wyjścia, a właściwie wejścia w miejscu, w którym zacząłeś. Myślę, że osoby z ambicjami, osoby, które chcą czuć wolność i tak dalej, przeraża praca od ósmej do szesnastej i mnie też przerażała, ale to robiłem. Robiłem to po to, żeby poznać siebie trochę bardziej, żeby docenić może później to, do czego miałem zamiar dojść i zrobić wszystko, żeby nie wrócić do tego, co było wcześniej, czyli właśnie na przykład ta praca na etacie. Nie ma czegoś takiego jak pomysły wpadające o tak z nieba. Raczej właśnie wyrabianie pewnych rzeczy, a może właśnie zapracowanie na to, o czym powiedziałeś, ponieważ pamiętaj, że jeżeli szybko dojdziesz do dużych pieniędzy, to ich nie uszanujesz i je stracisz. Jeżeli twoja ścieżka do dojścia do dużych pieniędzy będzie zbyt krótka, twoja psychika nie będzie przygotowana na to, żeby zostać milionerem. Na to, żeby zrozumieć te pieniądze, na to, żeby umieć nimi zarządzać, na to, żeby umieć je wydawać, zarabiać i utrzymać właśnie ten status bycia milionerem.
Więc raczej sugerowałbym tutaj właśnie tą dłuższą ścieżkę, która da ci pewne zrozumienie, a jeżeli jesteś na tyle łebski, że jesteś w stanie pokombinować legalnie, że tak powiem, w tym świecie, to na pewno sobie poradzisz. I sam fakt wejścia w to, że chcesz mieć biznes, który będzie generował miliony, pamiętaj, że jeżeli im bardziej będziesz myślał o tym, że chcesz robić coś dla pieniędzy, tym bardziej ten efekt zarabiania pieniędzy będzie od ciebie odchodził. Zawsze tak jest, ponieważ będziesz się wtedy podświadomie skupiał na rzeczach, które są totalnymi pierdołami i nie pociągną twojego biznesu dalej, będziesz po prostu zaślepiony niepotrzebnymi rzeczami. Więc tak naprawdę, tak jak już mówiłem wcześniej, lepiej zacząć robić coś z pasji, coś, co się kocha i później przełożyć to na pieniądze, bo te pieniądze tak naprawdę same się pojawią. I pamiętaj, że własny biznes, bycie milionerem, jak to powiedziałeś, to bardzo często jest złudna wolność, o której wszyscy myślą, że dojdą do poziomu, w których, w którym będą milionerami, będą zarabiać kilkaset tysięcy miesięcznie albo nawet więcej niż milion miesięcznie i będą wolni. Otóż, mój drogi, nie. Wtedy będziesz jeszcze mniej wolny niż jesteś aktualnie, a wręcz może być sytuacja, w której będziesz mniej szczęśliwy niż jesteś aktualnie, ponieważ pewne rzeczy cię przytłoczą. Przytłoczą cię psychicznie, dlatego też potrzebna jest ta długa ścieżka do tego, żeby cię do tego przygotować. Jeżeli nie będziesz przygotowany, to tego nie ogarniesz i będziesz jeszcze bardziej nieszczęśliwy niż jesteś i bardziej rozjechany psychicznie niż na przykład aktualnie jesteś. Więc tylko ta ścieżka da ci tak naprawdę zrozumienie i możliwość pozostania skromnym z szacunkiem do pieniędzy, które zarobiłeś. I działania z tymi pieniędzmi w sposób określony, który pozwoli ci pozostać z tymi pieniędzmi, a wręcz je pomnażać. Więc w skrócie mówiąc, jeżeli chcesz zaznać stuprocentową wolność, to najpierw musisz być w stuprocentowym więzieniu. Jeżeli chcesz zaznać stuprocentową ulgę, to najpierw musisz być w stuprocentowym bólu i strachu. Dopóki nie przejdziesz ścieżki i nie poznasz jednej części, jednej, jednej strony, że tak powiem, to nie będziesz gotowy na drugą. Przede wszystkim jej nie docenisz i nie uszanujesz. Myślę, że na tym zakończę swoją radę. Czy jest jakaś możliwość optymalizacji Z U S przy użyciu krypto? Nie mam bladego pojęcia, czy użycie krypto może zoptymalizować w jakikolwiek sposób Z U S, ale jeżeli nie chcesz płacić Z U S-u, to po prostu załóż spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i zrób dwuosobową reprezentację spółki, która zwolni cię z płacenia składki Z U S. Tyle. A moi drodzy, jeżeli chcecie widzieć troszeczkę więcej prywatnych tematów moich, troszeczkę więcej tego, co u mnie w życiu się dzieje, zachęcam do zaobserwowania Instagrama oraz pomocy w zwiększeniu zasięgów również na tym medium. Także z góry serdecznie Wam dziękuję za wszelkie wsparcie właśnie na Instagramie. A tutaj macie Q R kod, na który możecie zeskanować i bezpośrednio zaobserwować mój profil. Cześć Stasiak, prowadząc swoją działalność i e, osiągając już pewien stabilny poziom zarobków, jakie działania podjąłeś, aby wejść na wyższy poziom i przełamać stagnację w dochodach? Dobre pytanie. I mój drogi, stabilny poziom zarobków nigdy nie będzie stabilny, ponieważ w jednym miesiącu w swoim biznesie możesz mieć, w drugim nie, więc co miesiąc masz walkę o to, żeby w cudzysłowie ta e, symboliczna stabilność się pojawiła, ale jakie działania podjąłem, aby wejść na wyższy poziom i przełamać stagnację w dochodach? Myślę, że po prostu musisz wejść na taki poziom, na którym innym się nie chce wchodzić. Musisz wejść w taki tryb pracy, gdzie nikomu się nie będzie chciało pracować. Musisz wstawać o takiej godzinie, o której nikomu się nie chce wstawać i po prostu na przestrzeni dnia będziesz kilka godzin do przodu za innymi. I tu nie chodzi o to, że ktoś będzie miał złoty pomysł, ale w dzisiejszych czasach czas jest największym dobrem, największą wartością. Jeżeli ty będziesz miał więcej czasu, to już jesteś o pięćdziesiąt procent do przodu przed innymi. Jeżeli ty wykażesz się chociaż trochę większą chęcią pracy nad najmniejszymi szczegółami w swoim biznesie, dopracowywaniem ich, bo na początku jest chaos i ten chaos jest dobry, ale z tego chaosu trzeba umieć wyłapać rzeczy, które będą najbardziej optymalizowały i popychały twój biznes do przodu, ale żeby móc to zrobić, co potrzebujesz? Czas. I później się okazuje, że optymalizacja twojego czasu będzie największą wartością i największym wyzwaniem dla ciebie, żeby umieć, i to jest najważniejsze moim zdaniem, i to jest coś, co też zrobiło dosyć duży przełom w moich biznesach, w moim podejściu czy w moim zarabianiu, że potrafiłem bardzo mocno zacząć segregować pewne rzeczy. Jeżeli jakaś rozmowa z kimś o pierdołach, jeżeli jakieś działanie, jeżeli jakaś grafika, jeżeli jakieś słowa, jeżeli jakieś spotkania nie są ważne lub nie są w stanie pchnąć mojej osoby, mojego życia, mojego ducha, mojej świadomości, mojego biznesu do przodu, to z nich rezygnuję, bo to jest strata mojego czasu. Przyjdzie moment, w którym będziesz miał tak dużo rzeczy, że będziesz musiał wybrać, co jest ważne, co jest bardzo ważne, co jest mniej ważne, co odrzucić. Niestety, czasem będzie to przychodziło z bólem, bo będzie trzeba zacząć odrzucać osoby, które są gdzieś blisko wokół ciebie, ale taka jest droga do biznesu, czy do wolności, czy do miejsca, w którym się chcesz znaleźć i żeby było dobrze, musi być trudno. Żeby było kiedyś łatwo, musi być po prostu trudno. Żeby kiedyś było lekko, teraz musi być ciężko i zawsze tak jest i to się nigdy nie zmieniło, nie zmieni. Po prostu tak to działa. A prawda jest taka, że na początku ludzie myślą, że tyle, tyle tych pieniędzy chcą zarabiać i tak dalej, i tak dalej. Zaczynają zarabiać większe pieniądze, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy, zaczynają się otwierać drzwi, zupełnie inna perspektywa na świecie, ale uwierzcie, że w momencie, w którym zaczniecie zarabiać sto, dwieście tysięcy, to czy wy będziecie zarabiać dwieście tysięcy, trzysta, czterysta czy pięćset, to wasze życie zupełnie się nie zmieni. Już wtedy zaczniecie po prostu patrzeć, w momencie, w którym te pieniądze dadzą wam w cudzysłowie tą wolność, wy zaczniecie bardziej skupiać się na budowaniu, ponieważ jest jedna ważna rzecz. Najpierw chcesz być milionerem, ale żeby dojść do tego bycia milionerem, musisz przejść pewną ścieżkę. Im szybciej zrozumiesz, że musisz ją przejść, tym szybciej za- zarobisz miliony. Ale nagle okazuje się, że ścieżka, która doprowadza cię do milionów, totalnie zmienia cię jako człowieka. Totalnie zmienia twoją percepcję patrzenia na pieniądze, percepcję patrzenia na świat, na ludzi, na wartości i tak dalej, i tak dalej. I nagle się okazuje, że na końcu tej ścieżki, która miałeś dostać tą nagrodę, czyli te miliony, okazuje się, że te miliony dla ciebie są nic nie warte i nagle okazuje się, że dużo więcej innych wartości w twoim życiu się pojawiło, które są dużo ważniejsze. Ponieważ pieniądze, które zacząłeś zarabiać, przestałeś widzieć. Miałeś ich coraz więcej, coraz więcej, aż tak dużo, że już to nie robi dla ciebie wrażenia i nie robi ci w życiu różnicy. I nagle okazuje się, że są inne wartości, które tak naprawdę dają ci szczęście, spełnienie, satysfakcję, bo to już nie są pieniądze. To już nie jest drogi zegarek, to już nie jest drogi samochód, to są tylko rzeczy, które tak naprawdę nic w twoim życiu nie zmienią. Tylko te rzeczy, które myślałeś, że nigdy w życiu nie dadzą ci satysfakcji. Te rzeczy, które wstępnie, jak pierwszy raz patrzyłeś, to nie zauważałeś pewnego piękna w tym wszystkim i pewnego elementu spełnienia, bo byłeś tak zaślepiony zarabianiem pieniędzy. Każdy tak miał. Ja tak samo. I to też niech będzie odpowiedź dla tych, którzy głupie pytania zadają. Jak masz tyle pieniędzy, co po co robisz to, co robisz? To po co nagrywasz, po co uczysz innych i tak dalej. Myślę, że dla kumatych odpowiedziałem na to pytanie. Zrozumieją, jaka jest sytuacja, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, pytań jest ogromna ilość. Te pytania są rewelacyjne. Sam fakt tego, że mieliście odwagę, żeby zadać te pytania i skonstruowaliście je w bardzo, bardzo bezpośredni, bardzo dobry sposób, jest dla mnie czymś rewela- rewelacyjnym, jest dla mnie czymś, co myślę nie zakończymy, ponieważ taka chęć pomocy, możliwość przekazania wam pewnej wiedzy, pewnego doświadczenia i tego, w jaki sposób to zinterpretujecie, jest dla mnie bezcenna. Dlatego projekt Q and A takiego biznesowego będziemy kontynuować. Nie jest to pierwszy, <laughs> jest to pierwszy, ale nie jest to ostatni odcinek w tym temacie. Na resztę pytań, które tutaj mam, bo jest ich naprawdę dużo, odpowiem w następnych odcinkach. Szczerze, serdecznie z góry wam za to dziękuję. Życzę wam powodzenia w tym, co robicie i przede wszystkim się nie poddawajcie. Pamiętajcie, że najwięksi ludzie największych sukcesów osiągali ten sukces nie za pierwszym razem. Nie za drugim, nie za trzecim. Za setnym, dwusetnym, tysięcznym. Więc tylko i wyłącznie od was zależy, czy się poddacie, czy nie. Pamiętajcie, że poddanie się łączy się ze stratą czasu, który przeznaczyliście i poddanie się jest rozpoczęciem gry od zera. Jeżeli raz się poddaliście, to w drugim temacie też się poddacie. Nie kończcie nigdy czegoś, czego nie skończycie. I pamiętajcie, że prawdziwa droga do wygrania i do sukcesu będzie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zostaniecie ekspertami w przegrywaniu. I tym miłym akcentem życzę wam przemiłego weekendu i słyszymy się już niedługo. Trzymajcie się. Na razie.